30 lat Ursynowa powoduje, że jesteśmy tutaj dużym miastem, które poprzez lata swojej rozbudowy infrastruktury mieszkaniowej, tak to nazwę, czyli powstających nowych części osiedla, spowodowane jest to podziałem Ursynowa, gdzie można go podzielić. Północna część Ursynowa, ta pierwotna, która powstała pierwsza, dzisiaj ma mieszkańców w sile wieku 65+ lub więcej. Do tych, którzy się wprowadzili przed 5-10 laty, na mieszkających na Kabatach, jest to dużo młodsza generacja mieszkańców Ursynowa. No i co, zastanawiamy się nad tym całym zarządem, co i jak dotrzeć do tych ludzi, jak im zabezpieczyć wolny czas, jak im pomóc w ich zdrowiu, jak im dać szansę lepszego życia na Ursynowie. Pomysłów mamy kilka. No kilka to jest, których mogę wymienić, to są następujące. No, myślimy o tym, żeby stworzyć takie miejsce, które nie ma funkcji OPS-u, który funkcjonuje oczywiście na Ursynowie, czy domów kultury, które również skupiają te grona seniorów, ale chcielibyśmy stworzyć takie miejsce, przy którym to mogliby mieszkańcy Ursynowa bardziej się integrować i mogliby wspólnie funkcjonować. Czy to nazwiemy miejscem dom seniora, nie chcę używać sformułowań i to nie ma mieć funkcji dom spokojnej starości. To nie ta formuła. Chcemy, aby ci mieszkańcy mogli poprzez spotkania z wykwalifikowaną kadrą, ze specjalistami spotykać się, spędzać czas na edukacji, na chwilach wolnego spędzania czasu. To jest jedna forma, czyli jeden docelowy punkt dla tych ludzi na Ursynowie. Chciałbym, żeby taki powstał. Druga kwestia, jaką chcę zwrócić uwagę, to na kwestię samego zdrowia dla nich. Uważamy, że powinniśmy i przygotujemy się już do tej wiosny, późną wiosną, początkiem lata, myślę, że na przełomie kwietnia, maja, chcemy zrobić tak zwane białe niedziele na Ursynowie, u nas w ratuszu, w dużej sali. Chcemy, żeby dla osób 65+ przygotować serię badań, które my jako dzielnica im ufundujemy. Czyli te osoby, które się zgłoszą, będą mogły mieć przeprowadzone oczywiście w formie za darmo badania dla siebie.